Cześć, nazywam się Adam Pesz, reprezentuję agencję 4PEOPLE. 4PEOPLE na co dzień zajmujemy się marketingiem internetowym. Dzisiejszym moim gościem jest jedna z naszych specjalistek, Sandra Grzywa. Sandra opowie, w jaki sposób małe firmy są w stanie konkurować z firmami dużymi w internecie. Czy to w ogóle jest możliwe? O co powinny zadbać, zanim zaczną inwestować w marketing internetowy? Bardzo serdecznie Cię zapraszam do wysłuchania naszej rozmowy. Sandra, Dawid kontra Goliat. Nie będziemy dzisiaj mówić o jakichś biblijnych czasach, ale będziemy mówić o biznesie konkurującym ze sobą, o małych firmach konkurujących często z dużymi firmami, z gigantami. I dzisiaj porozmawiamy, będę Cię prosił, żebyś się podzieliła z nami swoim doświadczeniem i opowiedziała, czy w ogóle ten Dawid, ta mała firma ma jakieś szanse z Goliatem w takiej konkurencji, tak? Powiedz mi może na początku, czy jest taka szansa? Będziemy się koncentrować, wiadomo, na marketingu internetowym, no bo jesteśmy agencją marketingu internetowego, więc jakby tutaj się na tym skupmy. Czyli w internecie mała firma z małymi budżetami, z małą załogą na pokładzie, mniejszymi zasięgami ma w ogóle szansę konkurować z gigantami.
Myślę, że jak dzisiaj tutaj jesteśmy, się spotykamy, o tym rozmawiamy, to odpowiedź jest twierdząca. <laughs> Tak, mamy jak najbardziej szansę. Tylko musimy sobie na początku zadać pytanie, jak to zrobić, jaką objąć strategię, w jaki sposób w ogóle działać na tym rynku.
Mhm. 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 Okej, a powiedz mi, czy uważasz, że w internecie jest łatwiej konkurować ze sobą, takim mniejszym firmom, z tymi gigantami, niż w offline?
To bardzo zależy.
Mhm.
To bardzo zależy.
Mhm.
Bo jeżeli mówimy tutaj o takich usługach lokalnych, takich, które się opierają na przykład na usługach kosmetycznych, czy na przykład drobnych naprawach, no to jak najbardziej tutaj w offline mamy duże pole do działań poprzez na przykład rekomendacje czy polecenia.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Ale mimo wszystko dzisiaj i tak bym tutaj działała dwutorowo, tak? Żeby działać i online, i offline, więc jak najbardziej.
Okej. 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 Ja myślę, że w internecie, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, przynajmniej mamy taki plus, że internet nie jest jakby ograniczony geograficznie, tak? Jesteśmy w stanie często docierać do, nie wiem, klientów z drugiego końca Polski, a konkurując na przykład z naszymi usługami, a mając, nie wiem, jakiś warsztat na południu Polski, ciężko poza internetem dotrzeć tam, nie wiem, do kogoś z Gdańska, załóżmy, prawda? A jeżeli nasz konkurent robi to samo, ale ma sieć placówek i jest rozsiana po całej Polsce, no to wtedy mamy już no, bardzo, bardzo ciężko. Możemy jedynie oczywiście na tym naszym lokalnym rynku, w naszym mieście konkurować. Powiedz mi na podstawie Twojego doświadczenia, jakie strategie tutaj warto stosować? Co byś podpowiedziała takiemu małemu biznesowi?
Pierwsze podstawowe pytanie, odpowiedzieć sobie, jaka jest nasza nisza.
Mhm. Mhm.
Czym jest nisza? No to jest taka wąska grupa odbiorców, tak, która ma określone jakieś takie swoje problemy, które my możemy rozwiązać, które globalny rynek na przykład nie jest w stanie tak personalnie podejść do tematu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc przede wszystkim ta nisza.
Mhm.
Jeżeli odpowiemy sobie na to pytanie, jaka jest nisza, no to też wiemy, w jaki sposób kierować dalsze kroki marketingowe i jak odpowiedzieć na to.
Mhm. Czyli mówimy sobie szczerze i otwarcie, że jeżeli sprzedajemy ciuchy, to raczej Zalando nie pobijemy, tak? Jeżeli <laughs> nie mamy wielomilionowych, miliardowych budżetów, więc tutaj raczej powinniśmy poszukać tego małego takiego skrawka. Jest też właśnie tak, rozwijając, jest taka koncepcja marketingowa właśnie, że najlepiej znaleźć tą niszę, taki minimalny wycinek, jak najmniejszy wycinek tego tortu, tego rynku, żeby on spełniał nasze wymagania finansowe, tak? Żeby to nie było oczywiście, żeby naszą grupą docelową nie były 4 osoby w kraju, bo z nich nie wyżyjemy, ale żeby ona była stosunkowo jak najmniejsza, na tyle mała, żeby była konkretna i żeby była niszowa, a na tyle duża, żebyśmy mogli z tej grupy, że tak powiem, żyć, zarobić na niej i wtedy to jest idealne rozwiązanie i jesteśmy wtedy tą ofertę dopasować właśnie do tej grupy docelowej i nasz biznes ma szansę przetrwać. Ale przepraszam, to tak Odszedłem troszeczkę. Czyli tak, mówisz na początku nisza, nie idziemy na wymianę ciosów, nie udajemy, że mamy ofertę do całego rynku, tak? Tylko jednak się skupiamy na czymś takim unikalnym. Co byś jeszcze powiedziała?
No, zastanowiłabym się nad tym, jaka jest właśnie nasza misja.
Mhm.
Jaka jest nasza misja tej marki. Na przykład, jeżeli jesteśmy sklepem, który sprzedaje na przykład suplementy bądź jakieś narzędzia fitness dla seniorów, gdzie jest ta nasza nisza, to, że na przykład idziemy za jakimś trendem, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Że teraz na przykład promuje się aktywny tryb życia i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc jaka jest taka nasza misja, jaki jest nasz ton, jaki problem rozwiązujemy?
Mhm.
To są te elementy, którymi też bym się pochyliła.
Mhm. I on musi być dopasowany do tej naszej grupy docelowej. Tutaj trzymając się tego Twojego przykładu, jeżeli sprzedajemy sprzęt fitness, załóżmy dla seniorów, no to tutaj, nie wiem, z Decathlonem nie będziemy konkurować, ale jeżeli opisy, zdjęcia, sam sprzęt, nie wiem, może jakieś szkolenia będzie dopasowany do tej konkretnej grupy, tam nie wiem, 60 plus załóżmy, to wtedy możemy właśnie mieć taki solidną, zbudować sobie tą solidną pozycję w tej konkretnej grupie docelowej, tak?
Dokładnie. Kolejnym przykładem może być na przykład designerskie akcesoria dla zwierząt.
Mhm.
Smycze, szelki, obroże właśnie w takiej wersji designerskiej.
Mhm. Mhm.
Więc to też jest taki rodzaj niszy, do której my trafiamy.
Jasne.
I wokół tego budować sobie społeczność, tak?
Mhm.
Tutaj już przechodząc do kolejnej strategii, czyli budowanie kontentu.
Mhm.
Budowanie też, tutaj możemy wykorzystywać czy wpisy blogowe na stronie, jeśli taką posiadamy, czy działanie w social mediach, takie autentyczne, tak?
Mhm.
Czyli nie tylko pokazywanie swoich produktów, ale też budowanie takiej społeczności na zasadzie edukacji, informacji, ale także rozrywki.
Mhm.
No i myślę, że bardzo ważne też takie działanie w tej budowaniu społeczności to storytelling,
Mhm.
czyli taka autentyczność, czyli autentyczne historie właśnie, czy to z życia naszej marki, czy naszych konsumentów, czy taki autentyzm.
Mhm. Myślę, że tutaj małe firmy, zaraz byśmy przeszli do właśnie takich przewag tych małych firm, ale małe firmy znacznie mają łatwiej opowiedzieć o sobie w sposób ciekawy niż wielkie korporacje. Tak mi się wydaje, że często te wielkie marki są takie bezosobowe, bezduszne i takie anonimowe, a jeżeli wiemy, że ten, nie wiem, sklep internetowy prowadzą trzy osoby, są to fajni ludzie, nie wiem, pasjonaci danej dziedziny i tak dalej, znacznie łatwiej nam załapać jakiś taki kontakt, więź emocjonalną z tymi osobami, nie?
Tak, jak najbardziej zgadzam się z tym. Możemy też bardziej personalizować nasz przekaz do naszego klienta też, nawiązując do tego.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o taką personalizację, to możemy tworzyć określony content, ale też takie dawać coś naszym odbiorcom w formie na przykład webinarów, czy to live'ów, czy spotkań offline, czy rabatów, czy jakieś właśnie tutaj w kontekście właśnie takich rabatów lojalnościowych też myślę, to jest taka bardzo mocna personalizacja.
Mhm. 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 Mhm.
Wydaje mi się, że duże brandy nie są w stanie na taką skalę skupić się na danej dziedzinie, tak?
Jasne.
I tak jeden do jeden pracować z tym konsumentem.
Jasne. Ten mniejszy brand może być w tym bardziej autentyczny, bo jeżeli są duże marki obsługujące setki tysięcy klientów czy miliony, to one też niektóre rzeczy potrafią personalizować, ale jest to robione z automatu, tak? Na podstawie pewnych algorytmów, skryptów i tak dalej. A tutaj jednak ten mniejszy, nie wiem, brand, podmiot z mniejszą ilością klientów jest w stanie być bardziej autentyczny, nie? W tej personalizacji swojej.
Tak, więc całe budowanie właśnie strategii, myślę, że jeżeli chodzi o mniejszy brand, to opiera się na tej autentyczności i spersonalizowanemu podejściu do klienta.
Mhm. Mhm. A jakie są przewagi tej mniejszej firmy nad tą dużą firmą, nad tym gigantem?
Jakie są przewagi? Tutaj myślę, że mamy ten szereg przewag pod kątem tego, że możemy właśnie mieć kontakt z tym klientem jeden do jeden i odpowiadać na jego potrzeby bieżące.
Mhm. Mhm. Czyli jesteśmy bliżej klienta przeważnie.
Tak.
Lepiej go rozumiemy, jego potrzeby, no bo powiedziałaś jakby tutaj tym głównym założeniem, że nie możemy mieć, że musimy sobie znaleźć tą niszę swoją, tak?
Tak, znowu wracamy do początku naszej rozmowy, nisza.
Okej. Tak.
Tak, więc jak mamy niszę, mamy ten mniejszy wycinek, to możemy się bardziej nim zaopiekować, bardziej się na nim skupić.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
I po prostu być też bardziej w kontakcie z naszym odbiorcą i reagować szybciej na zmiany.
Mhm.
Też wyłapywać trendy. Tutaj bym też powiedziała o tej większej elastyczności. Myślę, że mniejsze brandy mają tą właśnie łatwość w szybkości reagowania na zmiany.
Jasne.
Większe korporacje często mają już zaplanowane z góry na przykład założenie na cały rok i nie są w stanie nagle ich zmodyfikować. Więc to na pewno też jest przewaga. Myślę, że też może mniejsze nakłady finansowe, no bo skoro skupiamy się na mniejszym wycinku, to też możemy bardziej personalizować komunikaty i kampanię marketingową, a większe brandy muszą patrzeć według całej skali.
Jasne. Na pewno firma, która składa się z kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu osób, jest bardziej elastyczna niż potężny moloch, który właśnie ma jakąś strategię, często rozbitą na wiele lat, zobowiązania znacznie, znacznie dłuższe i tak dalej.
Dokładnie.
Ma to oczywiście swoje plusy, taka strategia, ale też ma pewne minusy, wiąże ręce, gdy są jakieś nagle nieprzewidywane wydarzenia, tak, coś się zmienia, jakiś trend należy gdzieś tam skręcić. Czy jeszcze coś Ci przychodzi, na czym może wygrywać taka firma mała?
Czym może jeszcze wygrywać? No też mniejsze nakłady finansowe mi się wydaje na początku, bo mamy ten mniejszy cały czas wycinek, tak? Więc możemy tutaj z mniejszymi nakładami rozpocząć, więc na pewno to też jest plus.
Więcej rzeczy pewnie musimy się sami zaangażować. Też wydaje mi się, że mamy przeważnie taką czystą kartę, tak? Nic się nie ciągnie za nami i możemy choćby właśnie reagując na pewne sygnały z rynku, możemy tą swoją czystą kartę, no nie wiem, wizerunek, trochę modyfikować tą grupę docelową, tą niszę, tak? Zobaczyć, że no nie wiem, tak jak powiedziałaś o tych obrożach jakichś designerskich, to może nie do końca dla tam, nie wiem, psów i kotów, ale głównie dla psów albo, nie wiem, królików <laughs> albo coś takiego. Możemy to zmodyfikować pewnie takiemu, tak jak jest jakaś duża marka, która przez wiele, wiele lat funkcjonuje, jej troszeczkę ten, trochę jak taki potężny statek ona skręca, tak? Znacznie ten ruch jest znacznie opóźniony. Czyli tak, już tak jakby podsumowując, ta walka jest możliwa, wygranie tego Dawida z Goliatem jest możliwe, można odnieść sukces, ale myślę, że w 99% przypadków, bo są oczywiście małe firmy, jakieś, nie wiem, startupy, gdzie mamy rewolucyjny jakiś produkt, coś znacznie, znacznie lepszego i od dużej konkurencji i wtedy jesteśmy w stanie walczyć jak równy z równym, ale mówimy o większości biznesów, zarówno usługowych, e-commerce'owych i tak dalej, że powinniśmy przede wszystkim wybrać tą niszę, tak? To, w czym będziemy mocniejsi od obecnej konkurencji. Później tą całą naszą komunikację wykorzystać, żeby do tej grupy konkretnej trafić i dbać o te elementy, które dają nam autentyczność, tak jak powiedziałeś, jakiś storytelling, komunikacja na co dzień, może jakieś komunikacja w social media, gdzie pokazujemy tą ludzką twarz i tak dalej, i tak dalej, żeby tą więź budować. A powiedz mi tak na koniec, czy z Twoich doświadczeń nie masz takiego wrażenia, że właśnie czasami te mniejsze firmy, często jakieś startupy, które rozpoczynają działanie, zapominają o tym, żeby właśnie tą niszę sobie znaleźć, że mówią tutaj, nie wiem, mam kilka tysięcy na marketing, robię to samo co firmy XYZ i chciałbym, nie wiem, je prześcignąć albo być na tym samym poziomie, tak? A jakby zapominają o tym, że firmy XYZ robią to już od 5 lat czy 10, że często te budżety marketingowe są znacznie, znacznie wyższe, że tak,
Tak. Mają większe nakłady finansowe, marketingowe, zasoby ludzi przede wszystkim, którzy za tym stoją.
rozpoznawalność, tak, jakieś tam, nie wiem, zasięgi nawet naturalne i tak dalej, jest ten brand znany, rozpoznawany.
Tak.
I czy właśnie nie masz też takich doświadczeń, że właśnie nie ma tego pierwszego kroku, o którym mówiłaś, żeby zastanowić się, co mnie wyróżnia, jaka jest ta moja nisza, dla jakiej grupy docelowej mogę być najlepszy w tym, co robię.
Dokładnie tak. No to jest pierwsze pytanie, które musimy sobie na początku zadać.
Mhm.
Jaka jest moja nisza? Jak mogę do niej trafić? Jaka jest ta grupa docelowa?
Mhm.
I później po kolei, krok po kroku budować i strategię komunikacji, i społeczność, i na tym opierać swoje działania.
Mhm.
Myślę, że to jest kluczowe, jeżeli chodzi o takie małe, małe brandy, bo jeżeli chodzi o marki na przykład modowe, no to też musimy sobie zdać sprawę, że tu musi być jakiś wycinek, bo nie będziemy w stanie konkurować z wielkimi gigantami, którzy planują kolekcję z rocznym, dwuletnim wyprzedzeniem, tak?
Mhm. Tak. Jasne, jasne.
Więc to musi być jakiś mniejszy, jakaś nisza, tak?
Tak, tak. I wtedy nasze działania powinny być wszystkie kierowane akurat do tej niszy, tak? Bo jeżeli właśnie, nie wiem, mówisz o modzie, nie wiem, Załóżmy, robimy koszulę, no to nie kierujmy się tym koniecznie, że wielkie firmy, które sprzedają koszule, robią takie, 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 ale znajdźmy tą niszę, w której się dobrze czujemy, nie wiem, sprzedajemy tylko kolorowe koszule, czy koszule z jakimś tam nadrukiem, czy z czymś tam innym, tak, żeby wiedzieć do tej grupy, żeby ten produkt był dostosowany do tej grupy docelowej. Wtedy każdy będzie wiedział, że jeżeli chce kolorowe koszule o niestandardowych kolorach, to jest tutaj taka firma.
Tak. Czy nie wiem, na przykład bawełniane, lniane, tylko z naturalnych materiałów.
Tak, załóżmy z naturalnych albo nie wiem, z plastiku albo z czegoś tam.
Dokładnie. <laughs> Z recyklingu na przykład.
Tak, dokładnie. Obojętnie co by to było, ale pamiętajmy, że musimy znaleźć tą swoją niszę, tą grupę docelową i zrobić wszystko, żebyśmy dla tej grupy docelowej byli najlepsi, tak? A staramy się raczej zapomnieć o naśladowaniu tych potężnych marek, potężnych konkurentów. No i też chyba mierzmy siły na zamiary, tak? Właśnie miejmy świadomość, że jeżeli jest jakaś firma konkurencyjna, a przeważnie jest ich kilkanaście albo kilkadziesiąt i one inwestują, załóżmy, w marketing internetowy przez lata, a my chcemy ich dogonić i właśnie nie mamy tej niszy, tylko chcemy naśladować to, co oni robią, no to będzie to po prostu bardzo trudne. No. Tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dobrze.
Zgadzam się z Tobą.
Sandra, dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
A Państwa zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania następnych odcinków. No i jeżeli byście Państwo potrzebowali wsparcia w zakresie marketingu internetowego, niezależnie czy jesteście Dawidem <laughs> czy Goliatem, to zapraszam do kontaktu z naszą agencją. Chętnie pomożemy.